Cześć kochani, Vlogmas numer trzy, witam się z Wami serdecznie. Czekajcie, muszę sobie za... Muszę sobie wyłączyć, bo w tle leci, leci mi oczywiście Vlogmas, bo oglądam sobie tam powiedzmy, no chyba trzy osoby w sumie. Trzy osoby, które jakoś oglądam i, i lubię i to jest taki mój czas fajny, że sobie to robię. No i witam się z Wami w mojej łazience. Właśnie zbieram się teraz, zabieram się za mycie się. Idę, ponieważ okazało się, że miałam teraz mieć sesję, ale napisała mi klientka, że wymiotuje i niestety nie będzie jej na sesji. W związku z czym nie mam teraz sesji, tylko dopiero po południu. Tak więc mam czas dla siebie. No i zamierzam sobie go miło wykorzystać, to znaczy teraz sobie zrobię fajną kąpiel, zrobię sobie peeling do ciała. Tak sobie myślę, mam na to czas, więc na spokojnie mogę to zrobić. Włosów nie muszę myć, bo mam wczoraj, nie chce mi się już ich dzisiaj na pewno myć. Są związane, jest ok. I co jeszcze? I co? I także dzisiaj taka przyjemność. Potem pewnie zjem śniadanko. Zresztą Wam zaraz pokażę, co sobie zrobiłam dobrego. I kochani moi, i myślę, co jeszcze. Aha, no i, i na pewno muszę zrobić coś tam do obiadu. Także dzisiaj taki totalnie luźny, luźny czas przez pół dnia przynajmniej, a potem po południu idę do pracy. No, oczywiście otworzymy sobie razem kalendarze. Yy, a właściwie to na razie kalendarz, aczkolwiek mam nadzieję, że dzisiaj ten drugi już dotrze. Także otworzymy sobie też dziś drugi kalendarz. Yy, no i tak, i będzie fajnie. Także lecę teraz się myć.
No i to jest moje śniadanie. Wiecie co? No, możecie się teraz ze mnie pośmiać. Proszę bardzo, możecie <laughs> zastopować ten film i ha, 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 możemy się śmiać. Wiecie, co zrobiłam? Usiadłam i zaczęłam jeść. Tak jeść, tak mi się już chciało, że tyle zjadłam i mówię, Boże, miałam nagrać. To jest jogurt z granolą oraz malinami. Dałam tutaj maliny po prostu takie mrożone. Rozmroziłam sobie. Jogurt oczywiście kokosowy. Do tego dałam odżywkę białkową czekoladową i migdały. I to jest moje śniadanko na dziś. Także tyle mi zostało, no sorry. <laughs> Po prostu umarłabym z głodu. Musiałam zjeść.
Kochani moi, przyszłam znaleźć w kalendarzu nasze dzisiejsze okienko. I znowu wyciągamy i sprawdzamy. Pięć. Będę Wam mówić, na co trafiam. <laughs> Jest! Numer trzy. Takie coś. Nie wiadomo co. Aha! Co tu się stało? No, kochani, ja oczywiście muszę mieć przygody, nie? Bo jakby w trakcie mojego nagrywania stało się tak, że jak już odpakowałam yy, to, co dostałam dzisiaj, proszę bardzo, to spadliście, tak. Spadliście. Pokażę Wam, na czym Was trzymałam. Trzymałam Was na statywiku i na takim okrągłym pudełku, gdzie ten statywik tutaj tak wystawał. No i się stało. Tak. Nie była to reklama bynajmniej tego, tej firmy, którą tam pokazałam. Jeśli było widać, cicho, nie spadać mi tu. No więc kochani moi, e, więc tak się stało. W związku z tym muszę jeszcze raz dograć to, co, y, że tak powiem, wylosowałam, bo tam jest kawałek y, z poprzedniego klipu, który się uchował, ponieważ wtedy jeszcze staliście grzecznie, ale jak już Wam się zachciało spadać, to wtedy po prostu, no, no niestety to zostało usunięte. Więc co wylosowałam? Czytam jeszcze raz.
Trzeciego. Szampon łagodny.
Szampon łagodny.
Potraktuj się. Wiadomość czynności. Znaki. Wyrazy.
I czytam, co Aga napisała, bo wiem, że mogę przeczytać. Potraktuj się łagodnie, poświęć sobie czas, spędź przyjemny... Poczekajcie, jeszcze raz. Potraktuj się łagodnie. Poświęć, poświęć sobie czas. Spędź przyjemny, niespieszny poranek. Wypij kawę lub herbatę w ulubionym kubku. Zjedz właśnie takie śniadanie, na jakie przyszedł Ci pierwszy pomysł. Nieważne, czy robi się je szybko, czy dłużej. Złagodź to zimno grudnia i trudy całego tygodnia. Złagodniej wobec innych. E, bardzo fajne. Czas niespieszny sobie podarowałam już właściwie, a aczkolwiek jeszcze dalej on trwa, bo już słyszeliście w poprzednim wejściu, że dałam sobie fajną kąpiel z peelingiem. Bardzo fajnie mi było, miło się poczułam, naprawdę tak, kurczę, superowo. Więc to sobie już podarowałam. Jest to łagodny szampon, już przeczytałam, że to jest wianek. Szampon prebiotyczny. Tak wygląda. Pachnie bardzo ciekawie.
Powiem Wam, że nie wiem, co to jest za zapach, ale jest bardzo ładny, taki cytrusowo-kwiatowy. Kurczę, nie wiem, co to jest, ale bardzo ładnie, bardzo tak przyjemnie. Przyda się, szampon to jest coś, co zawsze się przyda, jest super. Potraktuj się łago- po, złagodniej dla innych. Ja to do, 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 dokładam do tego jeszcze, że potraktuj się, traktuj siebie łagodnie, czyli złagodniej dla siebie i dla innych. Yy, tak, myślę, że to jest coś, słuchajcie, co jest zawsze, zawsze aktualne. Dlatego, że mm, ja myślę, że każdy z nas, jakby się zastanowił nad tym, to y, będzie to jakoś od niego wymagało zawsze, do końca życia, pracy nad sobą właśnie w tym, w tej kwestii, żebyśmy traktowali siebie łagodnie, ale też traktowali innych y, z łagodnością. Myślę, że często jest tak, że patrzymy na innych i mamy takie jakieś, wiecie, złości, mm, zaszłości yy, i różne rzeczy, które sprawiają, że jakoś jesteśmy, coś w nas to robi, nie? Zaczynamy się irytować, yy, gniewać, nie wiem, różne rzeczy. Myślę sobie, że Adwent to jest taki czas, yy, w którym możemy się trochę nad tym faktycznie skoncentrować. Możemy poszukać ciszy, możemy poszukać łagodności w sobie, w swoim sercu i ofiarować go właśnie dla siebie, ją właściwie, tą łagodność dla siebie i właśnie dla drugiego człowieka. Myślę, że to takie przykazanie miłości, kochaj bliźniego swego jak siebie samego, jest jakoś takie bardzo aktualne, bez względu na to, czy wierzy ktoś w Boga, czy w Niego nie wierzy. To to jest takie przykazanie, które jakoś chyba myślę, że jeśli kierujemy się nim w życiu, to jest nam łatwiej. Także no taką, taka wyszła mi pogadanka przy okazji. Myślę, że to jest bardzo, bardzo fajne i, i życzę wszystkim Wam tej łagodności dla siebie i łagodności, którą będziecie mogli podarować innym, zwłaszcza w tym czasie Adwentu. No, dobra, to słuchajcie, to idźmy dalej w ten dzień. Zaraz do Was przyjdę, powiem Wam, co będzie się działo. No i słuchajcie, przychodzę do Was z kawką yy, w moim ulubionym kubeczku. Tadam, kubeczki powoli lądują z góry na dół, yy, czyli kubeczki, które są na górze, świąteczne, lądują powoli, świąteczno-zimowe, lądują powoli na dole. Yy.
No i właśnie. I przychodzę do Was z bardzo przyjemnym tematem, mianowicie mm, chcę Wam dzisiaj opowiedzieć o moich takich y, must have umilaczach grudniowych, takich, które no nie tylko grudniowych, nie, ale takich powiedzmy, że zimowych. Natomiast przychodzę opowiedzieć, bo o, w grudniu chyba jakoś najbardziej mm, zwracam na y, nie uwagę, przynajmniej na niektóre. Są to rzeczywiście rzeczy, które jakoś ostatnio y, uświadomiłam sobie, że wykorzystuję i są naprawdę dla mnie ważne. Takie po prostu must have. Y, zacznę oczywiście od y, kawki. Kawka to jest coś, co y, bardzo, bardzo mi umila czas, y, czas zimowy. Y, nie tylko czas zimowy, żeby ktoś teraz nie powiedział, ale przecież Ty pijesz kawę cały rok. Tak, zgadza się, ale czas zimowy jest takim czasem, że wiecie, wracam z pracy, ta kawka mnie po prostu cieszy. Jest to po prostu dla mnie coś, co zawsze, nawet jak, mm, nawet jak jestem smutna, w jakiś sposób przynosi mi radość. Więc to jest kawka. Kawka to jest coś numer jeden absolutnie, więc pierwsza rzecz. Rzeczy będzie dziesięć takich najfajniejszych. I teraz uwaga, uwaga, mamy rzecz drugą. Rzecz, która, bez której nie wyobrażam sobie tego czasu, czasu yy, zimowego. A mianowicie, proszę Państwa, uwaga, uwaga, tadam, jest to kocyk! Nie wyobrażam sobie, aby zima odbyła się bez kocyka. Jest to taki, taka rzecz, która naprawdę jest bardzo, bardzo ważna. Ten kocyk jest dla mnie jakoś wyjątkowy. On kupiony jest w Home and You już naprawdę kilka lat temu. Jest troszkę takim kocem y, chyba zimowym, dlatego że on ma jakieś tutaj, nie wiem, czy to są jakieś śnieżynki takie, czy, czy coś ma po sobie. Jest tak milusi, jest tak kochany, uwielbiam go po prostu. Więc ten kocyk to jest absolutnie kocyk numer jeden. To jest rzecz druga. Kochani, nie wyobrażam sobie absolutnie tego czasu bez kocyka. I teraz uwaga, kolejna rzecz, jak kocyk to oczywiście herbatka. Ja pokazuję akurat teraz tą herbatkę, którą widzieliście w przebitkach w wczorajszym vlogmasie.
Mm, to jest akurat taka herbatka, która naprawdę to jest ten taki susz owocowy, który miałam w kalendarzu od Agi. Ja ją pokazuję, ponieważ ona jest już na ten moment moją ulubioną, absolutnie cudowną herbatką. Nie wyobrażam sobie też tego czasu bez pysznej herbaty. Yy, oczywiście używam też bardzo wiele innych różnych ziołowych. Yy, mam w ogóle bardzo dużo ziół. Ja lubię sobie po prostu wieczorem. Yy, I nie tylko wieczorem, ale zwłaszcza wieczorem naprawdę spijam duże ilości herbaty. Więc pyszna herbatka, no absolutnie nie wyobrażam sobie tego czasu bez pysznej herbatki. I teraz słuchajcie, kolejna rzecz. To jest oczywiście jak kocyk i herbatka, to oczywiście świeczka. Musi być świeczka, nie wyobrażam sobie również tego czasu grudniowego, zwłaszcza jakoś grudzień to jest taki czas, ale aczkolwiek listopad już, styczeń jeszcze też to jest taki czas, kiedy bardzo lubię świeczki. To jest świeczka, którą pokazywałam Wam w poprzednim vlogmasie z paczki akurat, nowa, jeszcze nie użyłam jej, ale przyniosłam ją już tutaj, bo chcę ją sobie użyć, ale co się oczywiście stało, nie mogę jej dzisiaj użyć, bo skończyła mi się zapalniczka, w sensie skończył się gaz, nie mam nowej, nie, nie wychodzę do sklepu, na razie czekam, przyjdzie Michał, poprosiłam, żeby kupił po drodze. No więc tak, wybrałam sobie mm, tą, nie wiem jaka to była, brownie czy jakoś tak, poczekajcie, sprawdźmy to, bo już zapomniałam, którą ja wybrałam ją na teraz, żeby sobie właśnie zapalić. Sprawdźmy, tu będzie pewnie napisane. W każdym razie wiecie co, jest to ta, jest to ta taka yy, słodka, taka, taka, to, takie, takie, takie ciasto, czekolada i coś jeszcze. Kurczę, pamiętacie, co ja Wam wczoraj to mówiłam, zapomniałam. Oczywiście w, w, macie to w przebitce, czy tam tutaj możecie sobie zobaczyć. Więc też nie wyobrażam sobie oczywiście czasu zimowego bez świeczki. Jakiejś, nie musi to być konkretna ta oczywiście, ale no świeczka absolutnie musi być w czasie zimy. Yy, żel pod prysznic. Słuchajcie, to jest żel pod prysznic. Ja wiem, nie pokazuję wcale zimowego żelu pod prysznic, ale muszę Wam powiedzieć, że jeśli go jeszcze nigdy nie mieliście, to pędźcie i kupcie sobie go, albo kupcie sobie go na Allegro, bo można znaleźć naprawdę w fajnych cenach. Yves Rocher to jest żel o smaku, o zapachu raczej, bo tego się nie je, kawy. Aczkolwiek, Boże, w życiu, ja Wam gwarantuję, że jak mieliście jakieś kawowe rzeczy, to w życiu nie mieliście takiego zapachu kawy. A jak mieliście, jak kupicie i powiecie, że mieliście, to dajcie mi koniecznie znać, co to, co to jest. To jest taki zapach kawy, Ja no po prostu, no nie mogę, to, to się nie da, to jest jakby najpiękniej, najwspanialsza, najpyszniejsza kawa świata z jakimś takim, nie wiem, jeszcze czymś, nie wiem, deser, nie, nie wiem jak to, ja Wam nie potrafię tego opisać, ale jest to, gwarantuję Wam, że nie będziecie żałować, jeśli lubicie oczywiście zapach kawy. Więc bez tego żelu, yy, yy, z tym żelem również mój grudzień i w ogóle ten czas jest dla mnie o wiele bardziej przyjemny. W ogóle z tym żelem to w ogóle każdy poranek jest mega przyjemny, jak yy, bierzecie prysznic. Naprawdę daję słowo. Kolejna rzecz, która jest bardzo ważna, to mm, jakiś krem do rąk, bądź ewentualnie właśnie jakieś takie masełko. Mam tutaj takie masełko L'Orient firmy, to jest y, również, y, chyba nazywa się także mydlarnia u Franciszka. To jest akurat cynamonowo-pomarańczowe chyba, o ile się nie mylę, z masłem shea. Słuchajcie, no Boże, jaki to jest zapach. To jest coś cudownego. Uwielbiam go, aż sobie teraz posmaruję łapki. Słuchajcie, to jest, to, to, to tak natłuszcza. Zwłaszcza, wiecie, jak macie tutaj taki problem, ja mam na przykład problem ze skórkami, że mi tutaj bardzo się wysuszają skórki i muszę Wam przyzna-, powiedzieć, że to tak natłuszcza i to jest tak cudowne, że to dosłownie, no, no naprawdę, no nie wiem już jak to powiedzieć bardziej, <laughs> bardziej, bardziej, żeby było jeszcze bardziej, ale jaki to jest zapach. No to słuchajcie, żaden, żadna zima Wam nie straszna, więc absolutnie must have. Kolejna rzecz, którą wybrałam na ten moment, to jest pomadka. Słuchajcie, szukałam bardzo długo pomadki, która mm, zrobiłaby coś z moimi ustami, ponieważ mam jakiś taki problem od y, dwóch, trzech miesięcy, a zwłaszcza od dwóch. Myślę, że dużo płakałam, jakoś się chyba tak odwadniałam trochę, myślę, minimalnie, w sensie byłam bardziej sucha. I tutaj na ustach robi mi się takie, wy-, wy-, wysusza mi się tu w jednym zwłaszcza miejscu i ja tego nie mogłam wyleczyć. Słuchajcie, kupiłam pomadkę, którą kupiłam w aptece z wiesiołkiem, olejem z wiesiołka. No, będziecie mieć też na przebitce, słuchajcie, to jest pomadka absolutnie cudowna. Ja nią smaruję usta. Teraz to akurat bez sensu, bo piję kawę, ale to jest naprawdę, ona tak natłuszcza, fajnie, tak mi nawilża to tutaj, że jestem w stanie to wygoić. Jak mi się tylko to zrobi, jak ja tylko obliżę trochę usta, jestem w stanie to wygoić w bardzo szybkim tempie, więc ta pomadka jest absolutnie dla mnie bardzo, bardzo ważna. Sztos po prostu.
I teraz, kochani moi, kolejna rzecz, jaką chcę Wam pokazać. Poczekajcie, bo oczywiście nie sprawdziłam, co, jak się to dokładnie nazywa, a już zapomniałam. Słuchajcie, już wiem. Only Bio to jest dokładnie to, co dostałam od Agi w kalendarzu, czyli y, dostałam Only Bio y, krem do rąk, natomiast to jest Only Bio balsam do ciała, również pistacjowy. Po prostu, no, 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 nie wiem, co powiedzieć, ale on mi się już <laughs> kończy, już się prawie skończył. Coś pięknego, coś pięknego. To jest balsam, który absolutnie ym, w ogóle nie jest rzadki, jest taki gęściejszy, ale też nie jest taki, że się trudno rozprowadza. Tak pięknie pachnie, że daję Wam słowo, że jak się nim posmarujecie, to stwierdzicie, że, że w ogóle zima jest cudowna, no bo głównie wtedy się używa, chociaż to zależy od, niektórzy używają cały rok. Bardzo polecam. Kolejna rzecz, jaką wybrałam, jeszcze mamy dwie ostatnie rzeczy, to jest maska. Słuchajcie, ta maska do włosów z firmy Neboa, to jest nawilżająca maska. To jest taka maska, że wiecie, ja mam włosy trudne, bo ja mam włosy wysokoporowate, to są włosy, które się falują, mają taką tendencję do puszenia. Ta maska robi coś takiego z moimi włosami, że naprawdę jestem w, jestem w stanie te włosy okiełznać. I teraz zapach w ogóle to jest cudny, ale nie każcie mi go opisywać, nie mam pojęcia. Bardzo taki szlachetny, królewski, iście bardzo. Nie wiem, ale piękny. I ta maska jest po prostu wspaniała. Również bardzo dobrze nawilża, i, znaczy również bardzo mi służy zimą, zwłaszcza, aczkolwiek nie tylko, no bo tak jak mówię, ja mam w ogóle takie włosy, więc ja używam jej w ogóle cały rok. Aczkolwiek nie używam jej cały rok, bo ją odkryłam dopiero jakieś dwa miesiące temu. I Sensum Mare to jest maska yy, nocna. Słuchajcie, absolutnie cudowna. Ona Wam tak ukoi skórę na noc, ona was, Wam tak utuli tą skórę nocą i tak ją zregeneruje i nawilży, że daje słowo coś wspaniałego. Jeśli nie mieliście jeszcze nigdy niczego z Sensum Mare, bardzo serdecznie Wam polecam. Świetna firma, firma polska, robią super rzeczy. To są kosmetyki z algami morskimi, jakimiś tam różnymi, więc naprawdę bardzo, bardzo polecam. Ładnie są przede wszystkim też, są to szklane opakowania,
No, ładne opakowania, no, no ale przede wszystkim ważna zawartość. Super maska, świetnie się rozprowadza, cudowna jest po prostu, więc absolutnie to jest ostatnia rzecz, jaką chciałam Wam dzisiaj pokazać. Zadbaliśmy chyba już prawie o wszystko. Zadbaliśmy o włosy, o, o paznokcie, o ręce, o ciało, właściwie o stopy też, bo to ten Lorient również do stóp cudowny. No, zadbaliśmy o wszystko, o wszystkie zmysły, no o wszystko chyba. To jest moja absolutnie lista must have, więc tak. Dajcie znać koniecznie, czy Wy macie też taką, y, takie swoje ulubione rzeczy, umilacze tak zwane, zwłaszcza grudniowe umilacze. Dajcie koniecznie znać. Moich umilaczy na pewno znajdzie się więcej. E, no ale mm, na dzisiaj wybrałam te i no cóż, dzięki nim jakoś jest mi też lżej, fajniej i y, dobrze mi się żyje, nawet zimą. Także dajcie koniecznie znać w komentarzach, napiszcie mi, czy macie jakiś taki swój umilacz, przynajmniej jeden, a możecie napisać więcej. No i kochani, wracam z pracy. No, nie wiem w ogóle, czy to ma sens, że wam coś tu nagrywam. <laughs> Bo jest kompletnie ciemno. O mamo. No, totalnie. Czekajcie. Patrzy ta kamera gdzieś w dół. A jakby ona popatrzyła jednak tu? O, super jest. Schody. Idę sobie po ciemku totalnie do, do domku. To nawet jak nic nie... nie Ła! Nawet jak nic nie widzicie, to przynajmniej mnie słyszycie, bo mam mikrofon. No i zobaczmy teraz, gdzie ona patrzy. A, patrzy nawet przede mnie, dobra. Ja sobie wyczuwam, wiecie, ręką, nie? No. Także idę sobie. I strasznie ciemno. W każdym razie wracam do domku z pracy. Tak.
I tadam! Jest, przyszło.
Słuchajcie, z tego tak pachnie, że ja po prostu nie mogę. Jak z tego pachnie. Słuchajcie, więc tak, jest to kalendarz kawowy z Cup and You. Pierwszy raz kupiłam, bardzo miałam dużą ochotę na taki kalendarz i wreszcie się spełniło, bo już tak sobie w sumie każdego roku myślałam, a może kupić coś takiego? No i proszę. Fajne jest to, że tutaj nie ma okienek, tylko to jest po kolei, jakoś tam są te kawy włożone. Ja sobie po prostu teraz tylko biorę tutaj, o, yy, tutaj otwieram, o, tak. Wyciągam kawkę, pyk. I mam tutaj saszetę z kaweczką. Tu sobie już zamykam. Ja jeszcze tylko nie wiem jak. Aha, chyba tak. Nie wiem, dobra, nie wiem na razie jak, nieważne. Kładę to na razie tutaj. Tu jeszcze jakąś jedną kawę w ogóle dostałam. Ale ta, ta kawa tutaj e, to jest, kochani moi, zobaczymy, czy się da to przeczytać. O, śmietankowy. Kawa śmietankowa, to jest, to są w ogóle wszystko arabiki. E, taka saszetka. Słuchajcie, ja się bałam, że to będzie mało, bo tam było napisane, że dziesięć gram. Ja myślałam, że to będzie bardzo mało, ale wiecie co? Nie, to jest po prostu taka naprawdę do zaparzenia. W sam raz, nie wiem, takie to będzie jakieś, ja wiem, dwie łyżeczki. To taka kawa rzeczywiście w sam raz do zaparzenia. Śmietankowa. I to jest, słuchajcie, pierwsza kawa. Od razu otworzę też w sumie drugą, dlatego że to ja jestem spóźniona. Szarlotkowa. Kawa szarlotka o smaku szarlotki. Czyli mam śmietankową i y, szarlotka. Na pierwszego, na drugiego, a w sumie to powinnam wyciągnąć jeszcze trzecią, tak? Dobrze mówię, bo jutro będzie vlogmas trzeci. To powinnam jeszcze trzecią wyciągnąć. Do pierwsza w niedzielę, druga, tak, dzisiaj powinna być trzecia. Orient Express. Cokolwiek to znaczy. Czekajcie. Ale no domyślam się, że może jakaś mocniejsza albo coś takiego. Czyli mamy śmietankową, szarlotkową i Orient Express. Tadam, wszystkie trzy kawy. Dzisiaj na pewno spróbuję sobie jednej z nich. Wypiję sobie dzisiaj śmietankową jako pierwszą, a w jutrzejszym vlogmasie, także będziecie to oglądać w czwartek, zobaczycie pozostałe, bo myślę, że sobie po prostu wypiję w ten sposób. Albo będę piła po jednej i zostanie mi trochę na święta. <laughs> Taka sytuacja. W każdym razie tak to wygląda, słuchajcie, więc kawki wyciągnięte. Cieszę się bardzo z tego kalendarza, bo tak jak mówię, miałam taki zamiar, żeby właśnie kupić sobie taki wcześniej, no ale jakoś tak ciągle, ciągle jakoś tak mi nie wychodziło. No i w końcu kupiłam, także się cieszę bardzo. I co, kochani? Jak zwykle, tradycja, żegnam się z Wami. Pa, pa! Dobrej kawki i fajnego dnia.